All right, so hi Mugisha, witam wszystkich, witamy Mugisha. We are going to ask you first, what was your life like before you met Jesus? Powiedz proszę, jakie było twoje życie przed poznaniem Jezusa?
Thank you. My name is Mugisha.
Dziękuję, mam na imię Mugisha.
Yeah. Firstly, before I met Jesus, I was just in a life with no destiny,
Po pierwsze, zanim poznałem Jezusa, nie miałem celu.
just going around trying to think for yourself, just going and searching for nonsense things.
Nie miałem sensu życia, tylko myślałem o sobie.
Yeah. As he was not in my life, just I thought I had him, but he wasn't in my life. I was just trying to fight for myself.
On, czyli Jezus, nie był w moim życiu. Po prostu myślałem, że sam muszę walczyć o swoje życie.
Yeah. And as I was going around, since I finished my secondary, I came from Rwanda, and I started thinking about my traditional religion.
Skończyłem podstawówkę, przeprowadziłem się z Rwandy do Polski i szukałem takie moje swoje plemienne afrykańską religię.
And I started thinking, why am I not going to my tradition and I'm following this foreign tradition? Why?
To czemu bym nie wrócił do swoich tradycji i do tych afrykańskich właśnie dawnych religii?
And I said, oh, I should follow my tradition because it was where I was born, and these who are in different religion is according to their culture. Me too, I have to follow my culture.
Chcę iść za własną kulturą, nie chcę przyjmować inne religie, na przykład innych osób, które narzucali mi religię, chcę wrócić do tych afrykańskich.
And I went through this way for 2 years,
I przez 2 lata siedziałem w tej religii afrykańskiej.
trying to search if this was the true way. I went to visit the museum and really trying to search all information about this religion.
Szukałem, czy to jest prawidłową drogą. Nawet byłem w takim muzeum afrykańskim i badałem, czy to jest prawdziwa religia.
Yeah. After reaching at the museum and they explained me everything about the traditional religion, especially in Rwanda.
Osoby w tym muzeum w Rwandzie wytłumaczyli mi wszystko, co mam wiedzieć na temat religii plemiennych afrykańskich osób.
At the end, I find myself in a wrong way because according to what they explained me, I found that it was the right way while it is not the right way.
I już wiedziałem, że to nie jest ta droga, że myślałem, że to jest prawidłowa droga, ale to nie jest.
Yeah. I can give you like an example, a small example showing how it was not the true way.
Mogę podać jeden mały przykład, czemu to nie było prawdziwą drogą.
In this traditional religion, according to their cultures, according to their history,
W tradycyjnej religii, według kultury i historii,
in my tradition, they didn't believe devils, or they didn't think that there is devil. Everything is done by naturally,
nie, w mojej religii tradycyjnej nie istniało koncepcji diabłów, demonów. Wszystko jest w sferze naturalnej.
which is not true because devil are there.
To nie jest prawda, bo demony istnieją.
Yeah. As I was going through this way, I had chance to come here in Poland. I met some Christian from here in Poland.
I jak przyleciałem do Polski, dosyć szybko poznałem chrześcijan w Polsce.
I'm trying to show you how I met Jesus, right?
I oni mi pokazali, jak poznać Jezusa.
It was coincident. I didn't plan it.
I to wydawało się przypadkiem, bo ja tego nie planowałem.
I met some Christian at my friend's house.
Poznałem kilka chrześcijan, jak byłem u przyjaciela w domu.
Then I said, "Oh, it's a good chance because I must ask these people, these foreign people who are not at the same tradition as me, about their religion."
Wiedziałem, że to jest dobra okazja, bo mogę zapytać się prosto ze źródła, jak wygląda ich religia kontra mojej.
Really, the purpose that day was to compare.
I właśnie chciałem porównać tych dwóch światopoglądów.
Was to compare. After that time, I explained everything. They listened to me first. They listened to me and I explained everything. I tried to ask them questions.
I właśnie, że mnie wysłuchali. Ja pierw powiedziałem im wszystko i zadawałem im dużo pytań.
Yeah.
After listening to me, listening everything, they had really to explain, because before I met these people, I knew that Christianism is there, but I would not believe it before.
Wszystko mi wyjaśnili. Zanim poznałem tych ludzi, to wiedziałem o chrześcijaństwie, ale wcześniej nie wierzyłem w chrześcijaństwo.
Yeah. Before 2018, before I come back, I go in my traditional religion. I used to be a Christian, but in automated way. This automated religion from which was brought in Africa by colonization.
Właśnie w roku 18, jak wychowałem się w takim chrześcijaństwie, gdzie to wszystko było automatyczne i dla mnie to było tylko religia, która przez kolonizację była przyprowadzona do mojego kraju.
That's why I had like bad information about Christianism.
I tak naprawdę miałem złą informację na temat chrześcijaństwa.
Because people who came in colonization in Africa, they come bringing religion. They didn't bring Jesus really.
Bo te osoby, które mi przyprowadzili chrześcijaństwo do Rwandy, to przynieśli religię, a nie wiarę.
And they used
Nie Jezusa.
this religion in their own profit,
I ta religia była wykorzystana dla ich zysk.
which led us to have bad information about Jesus.
I przez to mieliśmy złą informację na temat Jezusa.
And after they explained me everything, then I said, yeah, I can understand, but I'm not sure.
Ale prawdziwe chrześcijanie opowiadali mi prawdę i ja powiedziałem, no wszystko rozumiem, ale nie jestem pewien.
And I had to wait.
Musiałem czekać.
And I met another Christian in another city here in Poland, and they tried to explain me that Jesus knew that I will be his.
I poznałem chrześcijan w jeszcze innym mieście w Polsce i wytłumaczyli mi, że możesz należeć do Chrystusa.
And they explained me that he was letting me pass through this because it was a lesson.
I tłumaczyli mi, że jestem właśnie tu, gdzie jestem, bo Bóg to wykorzysta jako lekcję w moim życiu.
Because he knew me before even I was born.
Bo Bóg mnie znał nawet zanim się urodziłem.
And after he came and they explained me that He really want to give me his love, and he really want me to show the true way.
I tłumaczyli mi, że Bóg naprawdę chce mi dać miłość i pokazać mi prawidłową drogę.
Not from religion,
Nie religia,
not from anyone else, through himself, Jesus himself.
nie przez żadnego innego człowieka, tylko przez Jezusa.
Yeah, that's what happened.
I tak się wydarzyło.
And before, when I was in Rwanda, I used to have this automatic baptism also.
Jak byłem w Rwandzie, to miałem taki chrzest, który też było z automatu.
And I had to be explained what is baptism.
I w Polsce mi wyjaśnili w ogóle, co to jest chrzest.
And also after getting all this information, it was Jesus himself who was explaining to me
I jak zdobyłem to, jak mi tłumaczyli, to już wiedziałem, że sam Jezus mi tłumaczy prawdę.
through these people, through his people, through this Christian we met.
Przez tych ludzi. Przez Jego ludzi. Przez tych chrześcijan, które poznałem.
After everything, they explained me really what is baptism,
Potem jak mi tłumaczyli, co to jest chrzest
what is the situation without Jesus in your life.
i jak wygląda życie bez Jezusa w twoim życiu.
And I found that this was true. And I said, please, Jesus, I want to come to you.
I odkryłem, że jednak to jest prawda i powiedziałem, proszę Jezu, chcę jednak do Ciebie iść.
And I said, you said that I must keep one step only, and you are going to keep all other steps toward me.
I że Jezus tylko chce, żebyśmy wzięli ten jeden pierwszy krok, a On wszystkie kroki pozostałe.
And I have faith in him, and I hope I had hope with him, and I came after getting this information, after getting this good gospel from him, I was baptized.
I zaufałem, teraz mam nadzieję, usłyszałem dobrą nowinę i dałem się ochrzcić.
After that, I had many confirmation
Po tym chrzcie to przeżyłem wiele potwierdzeń w moim życiu.
from him.
Dużo rzeczy potwierdził Pan w moim życiu.
Well, I can give you like 2 or 3 examples.
Mogę dać kilka, albo nawet trzy przykłady.
When I was a Christian, like in automated way, in these automatic church which were brought by colonization,
Jak wychowywałem się pod takim tradycyjnym kościołem, które właśnie kolonizacja wprowadziła w Rwandzie,
there was many things Jesus done to me, and I didn't know that it was him.
to Jezus wiele działał w moim życiu, ale nie wiedziałem, że to On.
And after getting baptized, the first confirmation was that he made me remember what he did for me before.
I po moim chrzcie niedawno to przypomniał mi wszystko, co Jezus zrobił w moim życiu kilka lat wcześniej.
He really let me remember everything in my past.
Przypomniał mi wszystkie te dobre rzeczy z mojej przeszłości.
And after remembering everything, this was like the first confirmation, because devils put the fence between what Jesus is doing for me and I can't see it.
To było pierwsze potwierdzenie, bo diabeł stworzył taki mur pomiędzy mną a Jezusem i nie mogłem widzieć jego działania.
The second thing was that he gave me his hope.
Druga rzecz to dał mi jego nadzieję.
Yeah, when I came, I was searching for a wrong thing. I thought I had to be independent. I had to get a good life.
Jak przyleciałem do Polski, myślałem tylko o sobie, żeby być niezależny i mieć dobre życie.
I had this what I was searching, but I was not satisfied.
I nawet szukałem tego, ale nie dało mi to szczęście.
Because what I was searching was not the most important.
Bo tego, co szukałem, to nie było to, co jest najważniejsze.
After I get Jesus, then I get everything I need without searching for it. Just after getting Jesus, he came
Potem jak poznałem Jezusa, to nagle dostawałem wszystko, co wcześniej szukałem, tego, co nie mogłem zdobyć.
and he gave me everything I need because I was fighting for myself.
Dał mi wszystko, co potrzebuję. Wcześniej walczyłem tylko ja dla sam siebie.
And now he is fighting for myself, for me.
Teraz wiem, że On walczy dla mnie.
And he is searching every need I need for me.
I On szuka każdą potrzebę, której On wie, że ja mam.
Now I'm very, very happy.
Teraz jestem bardzo, bardzo szczęśliwy.
In these 2 years where I was far away from Jesus, before I get baptism, the true baptism,
W tych 2 latach przed moim chrztem, tym biblijnym chrztem,
I had many thoughts.
miałem wiele myśli,
You are going to fight for yourself.
że musisz tylko walczyć o siebie.
You are going to get your own money,
Musisz zdobywać jak najwięcej własnych pieniędzy.
but no Jesus, no praying.
Ale bez Chrystusa i bez rozmowy z Nim.
And I find this money, I find this independent I was searching for, but I was not really happy.
I znajdowałem pieniędzy i niezależność, ale nie miałem szczęścia.
And after he came, now everything is open to me.
I potem jak On przyszedł w moje życie, teraz wszystko się otworzyło w moim życiu.
These things that I was not seeing, these things which I had no way, now I have many ways through him.
Te rzeczy, które kiedyś nie widziałem, a nawet nie miałem sposobność, teraz wszystkie drogi są otwarte przez Niego.
It was his plan.
To jest Jego plan.
And I'm really happy because now he is with me. He is my father. He is my brother. He is my friend. I am also his, and I am also his servant.
I teraz bardzo się cieszę, on jest moim ojcem, jest jak brat, jak przyjaciel i należę do niego i jestem jego sługą.
Yeah, he gave me a message after I get baptized.
Dał mi takie przesłanie po moim chrzcie.
There are people who are still getting baptism through these automatic churches.
Są różne osoby, które są ochrzczone przez takie tradycyjne kościoły.
It is something set, not Jesus himself. They are getting baptized from church, not Jesus himself, from religion, not Jesus himself.
To są osoby, które są ochrzczone przez jakiś kościół, nie przez samego Jezusa.
And I thank him that he himself, he is trying to rescue us from this spirit.
I Jezus nas ratuje z tamtego tradycyjnego ducha.
Yeah, and now I have hope for future.
Mam nadzieję na przyszłość.
Everything is okay.
Wszystko jest ok.
I know that there is many problems every day.
Wiem, że są problemy codziennie,
Yeah, but I have hope because I am with him. He's going to fight for me.
ale mam nadzieję, On jest ze mną i walczy dla mnie.
I have no fighting for myself again.
Już nie muszę walczyć dla sam siebie już w ogóle.
Just he told me that you must approach me only, approach, be with me only. Hear what I'm telling you.
I powiedział, mówi do mnie, przyjdź do mnie i słysz to, co ja mam tobie do powiedzenia.
Yeah, see me, read my gospel through Bible. Just be with me only. Everything will be okay for you.
Słuchaj mnie, czytaj moją dobrą nowinę i bądź ze mną, wszystko będzie dobrze.
I will have to work as usual,
I dalej, dalej pracuję w moim życiu jak zwykle.
but I can tell you, if you have no Jesus, you have no Jesus in your life, everything you are doing is wrong. Everything you are doing is not perfect.
Ale jeśli nie masz Jezusa w swoim życiu, to wszystko, co robisz, nie jest prawidłowe, nie jest doskonałe.
Because just you are fighting for yourself.
Bo tylko walczysz o sam siebie.
Yeah. Just find Jesus and everything you will do will be perfect because he will be leading you, he will be with you.
Tylko znajdź Jezusa i wszystko będzie doskonałe, bo On będzie cię prowadził i będzie walczył dla ciebie.
Yeah. And everything that is putting you a fence, Everything which is leading you to lonely, then it will be over. Then you have many ways. Everything will be open to you, and in whatever you are working, whatever you are doing, it will be good for you.
Wszystko, co robisz, to jeśli robisz to sam, jeśli jest mur pomiędzy tobą a Bogiem, to nie musi tak być. Możesz być razem z Bogiem.
This is how Jesus changed my life.
Tak Jezus zmienił moje życie.
Yeah, thank you.
Dziękuję.
Yeah.